Witajcie w drugim odcinku Życia Bandyty. Mamy nadzieję, że pierwszy odcinek przypadł Wam do gustu i dobrze przyjęliście tę serię, bo przed nami naprawdę ekscytujący sezon. Z całą ekipą jesteśmy pewni, że będzie on naprawdę mocny. Czeka Was mnóstwo dynamicznych akcji, intensywnych walk i wielkiej przestępczości w naszym ukochanym Los Santos. Będziemy pokazywać Wam najciemniejsze zakątki tego miasta, pełnego niebezpieczeństw i zaskakujących zwrotów akcji. Ale to nie wszystko. Niedługo pojawią się także nowe serie, a te, które już widzieliście, zostaną odnowione. Do zobaczenia w nowym roku, bo mamy wielkie plany i zamierzamy rozwalić system.
E, dzień dobry.
Czy mogę pomóc?
Dzień dobry.
Jakiś telefon bym poprosił, niedrogi. Taki dobry, jaki, jakiś iPhone.
Niedrogi?
Tak do sześciuset, tak do sześciuset dolarów.
A to może, może zaproponuję iPhone piętnaście za, mamy specjalną ofertę za pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów.
O, to mo mogę wziąć z chęcią.
No git, git jest, no.
No to już pana oprowadzę tutaj, f- proszę pana.
Możemy.
Mamy tutaj dwa, dwa takie fajne nawet.
Mm.
Ja idę zapytać, wy, wyciągnąć telefon.
Mm.
Tutaj.
No.
Tutaj są właśnie.
No, to, to jednego bym, to jednego bym to chciał takiego i jeszcze.
Proszę odłożyć tą śnieżkę. No to zapraszam za mną, proszę sobie wziąć, ja zaraz zapakuję.
I kartę SIM jeszcze jakąś. No, no, bo nie ma.
Trzecie będziesz miał za darmo.
E, ale chce pan simkę taką fizyczną, czy może być eSIM? eSIM od razu mówię, że jest bezpłatne.
Mm. To eSIM-ka.
I krócej. No to eSIMka, no to poproszę, poproszę pana imię i nazwisko.
Johnny Williams.
Johnny Williams, okej. Chcę tu wybrać, jaki pan chce numer telefonu.
Losowe może być, proszę pana.
Dobrze.
Nie będziemy wybierać.
Tutaj daję na radę telefon, proszę wziąć.
I teraz jeszcze raz poproszę pana imię i nazwisko.
Johnny Williams.
Dobrze. Proszę mi położyć tutaj telefon, tutaj na blacie.
Pracownik wziął i położył.
Tu jest, tu jest. Tu leży na ladzie.
Ile tam będzie za to?
No dobrze. No to tak jak mówiłem, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Tutaj kola to.
To tutaj kładę na ladę.
Ja tu panu daję, proszę.
Ja wezmę, ja wezmę.
O, dzięki. O. O. No, już skonfigurowane.
Kultury trochę, a nie przy ladach się chodzi.
Hmm?
Może kultury trochę by się im przydało, a nie po, po latach chodzą, nie?
Widzenia.
<laughs> e, e, no tak. No, masz.
Dobra. A jak ja mam w ogóle na telefonie ustawione?
No ach.
<laughs> Jedziemy.
Źle.
Mam, mam, ma...
Dobra.
Weź mi wyślij swojego fona, bo ja nie mam jeszcze twojego zapisanego.
I... A co? A co mam ci wysłać?
No, swój telefon, bo ja nie mam jeszcze zapisanego. Ty masz taką?
Zadzwonię do ciebie.
Zadzwoń. Dobra, zaraz zapiszę. To pokierujesz mnie, gdzie ten Erik mieszka?
No może bym podjechali po moje auto.
Wow! Rzuciło nim. Mm. Może pierw pojedziemy do O G K. Jedziemy do ciebie, Spy. Um, O G K nie wiem. Chyba O, e, Erik O G K. Myślisz, że jak mu się bardziej podoba?
Wiesz, gdzie on mieszka?
Nie, a ty?
No w prawo, w prawo. No, jeszcze jedź. I teraz w lewo.
Mhm.
I będziesz ich widział pewnie. No już widzę jego auto. Ty też powinieneś.
Hmm. A, no, stoi. Jedyne, które się wyróżnił.
No. <laughs> No, jedyna, a jeszcze jakieś drugie.
Mhm. Jo, siema, Erik.
Witam panów bardzo serdecznie. Siema.
Witam.
Ja.
Coś tu sprowadza.
Kłaniam się.
Skłania się nisko już.
I co on tu robi?
Karne.
Co, co ty robisz? Koleżko drogi.
<laughs> Skłaniał ci się po buty za to, że dałeś pieniążki.
Ja? Tak, mia nie, miałeś roz... Wiesz, musiałem ci zawiązać buty.
<laughs>
Mhm. Czaję.
Nie no.
Mm. Dobra, Erik.
Co wy chcecie?
No, wiesz, jeszcze umiejętności moje waleczne nie są aż takie duże i chciałbym trochę potrenować je z tobą. I w sumie, czy masz i coś do ten, zaoferowania, do zarobienia?
E, do zarobienia ja zaoferować nie mam co, ale tutaj mój kolega po
Hmm?
No, ja mam na sprzedaż zioło i w ogóle.
mojej...
Klamę, wszystko. Ale najbardziej sprzedaję zioło.
Hmm.
dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć dolarów za gram.
Muszę mu pomóc.
Hmm.
No, za robotę mogę wam trochę dać, za... Yy, no, trochę sobie pojedziecie z, mi- z miasta do Paleto. Znaczy do... Tak, do Pale- Paleto, przepraszam.
No, a, do, a dobrze płatna?
Dostaniesz odpowiednią kwotę, a jak, jak, jak nie zawalisz, dostaniesz więcej. I będziesz miał co, coraz więcej ro- robót do, le, lepiej płatnych.
Okej. No to pomyślę nad tą.
Dam wam, dam wam furgonetkę, będziecie mieli tam y, towar i macie go zawieźć na Paleto.
Mm. Dostaniemy jej coś do obrony, czy nie za bardzo?
<laughs> Erik, dajemy im coś?
Hmm, nie wiem.
Jeden pistolet na, jedno, jeden pistolet na jedną osobę. Wydaje mi się, że wystarczy.
Możemy jechać z nimi ze sportu.
Nie, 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 nie. Dadzą sobie radę.
Mm.
Dostaniecie, dostaniecie jeden pistolet na, dla jednej osoby.
O kurde, widzowie.
O, okej. Czyli tylko jedna osoba z naszej grupy będzie miała broń, tak?
Tak. Jeden będzie kierował, drugi będzie...
Czyli...
Jak chcecie jeszcze, ja mogę się przejechać z nimi.
Dobra, to...
Na wszelki.
Mm.
Nie, chcę zobaczyć jak...
Dobra.
Chcę zobaczyć, czy się nadają.
E, Erik, mógłbym twój numer fona jeszcze na szybko?
No dobra, to chcesz. Mm, no.
To chodź tutaj.
A co, kupiłeś co?
No, kupiłem za tą kasę, co mi dałeś.
Czekaj.
Mhm.
Co?
Ci, ci dropnę airdropem.
Auto?
No, no, no. Mm, już wysłałem.
Ale mam możliwość do zamontowania, ale ja nie, nie lubię zbytnio turbo, bo więcej jest...
To u mnie w airdropie jest coś napisane, bo telefon nie na moje dane jest.
<laughs> Pewnie ukradziony, co nie?
Yy, Biały!
No.
No, John.
Jak na ciebie mówią?
Johnny.
John, Johnny. A więc jesteś zainteresowany czy nie?
No, mogę, mogę być zainteresowany.
Wymagam odpowiedzi te teraz albo... No teraz, no.
No, wieczorem, bo dopiero dzień na, nastaje.
Dawaj, tak czy nie? Tak, wieczorem. No wieczorem.
A tak poza tym to coś macie?
Dostaniecie... No.
Jeszcze oprócz tej roboty z tej, tej wieczornej?
Zobaczymy, jak się spiszecie.
No dobra, czyli w sumie dzisiaj już nic nie macie dla nas. A ty, Erik, masz jakieś walki dzisiaj?
No zobaczymy.
Mogę coś ogarnąć.
No to fajnie by było, jakbyś jedną ogarnął.
Ja się przejdę, zaraz wrócę.
Hmm.
A który dzisiaj jest dzień?
Dzisiaj? Piątek.
A, to dzisiaj są organizowane tam, gdzie
Tak się schlałeś?
Hmm.
zawsze. Jeśli już wystarczająco szybko wyrobicie, to mogę was tam zawieźć.
To może... Hmm. Jak dzi jeszcze zaraz, gdzieś w dzień, to możemy podjechać. Ja jeszcze mojego gruza muszę <laughs> jakoś sprzedać. <laughs>
No co w zamian wiesz?
Ciekawego.
No, pozbierać chcę na nowego, na jakiegoś golfa.
No znowu już lepiej dać.
No, ze złomu to ile mi dadzą za to? sto dolarów? sto pięćdziesiąt?
Ty, a z, z, za ile byś chciał go sprzedać?
Nie, z półtora kafla by poszedł na złomy.
Hmm, o.
No, półtora maksymalnie. Tak od półtora do dwóch.
Hmm.
No no. W dobrym stanie jest.
Ja bym...
Jak na swój.
Silnik ma dobry, tylko zardzewiały lakier właśnie.
O, płacę lakier.
Lakier był niedbany, silnik.
Ty no, perełka nie.
Silnik za zadbany.
Widzę. W porządku.
Jedynie lakier.
To sobie odmaluj i sobie go zmodernizuj. Będzie w porządku.
No, myślisz, że mam na to czas? Też funduszy brakuje.
Jak no, to masz dzisiaj możliwość zarobić.
No mam. Dajecie jakąś furgonetkę?
Masz, masz. Tak, damy ci białą. Taką bębkę posiadam.
Droga jest? Bo to jest mój...
czterysta tysięcy.
O kurde.
Sprzedajcie.
Innym kierowcą nie ruch.
Ty, mówię, ja pokieruję.
Ja pokieruję, bo ja wiem, co to jest.
A ty, ty jeszcze mi zniszczysz ją. No dobra.
Nie, niech on auto zostawi, wsiada do nas.
No dobra.
Hmm.
Wsiadaj teraz nie.
No już, już mi ją obiłeś, widzę z, z ten. No, tak, tak, no, tak średnio.
Dobra tam, wyklepię się.
Klepie się, no. Dobra, to zostańcie tą furgonetkę, ty albo, albo wy, nie wiem.
Mhm.
I po jedną, po jednej klamie.
Ogólnie to macie to tutaj przywieźć w te miejsce, jak będziecie jechać na Paleto.
Okej, a co to jest?
Nie interesuj się.
A, taki nasz mały, ma- taki nasz mały magazyn.
No, mały.
Mm. Mały, skromny magazynek.
Będziemy zmieniać tak miejsce, no to po prostu nam br- zabrakło miejsca.
Mm. Impreza.
A kto się, wsz- kto się schlał wczoraj?
No, takie coś tu zrobić.
No, powiedz Erik. Słuchaj, yy, chodź na chwilę, chodź na chwilę ze mną.
Przez furgonetka jest, przez furgonetka jest.
Chodź na chwilę ze mną. Yy, który z was chce dostać klamę?
Ja!
Ty?
On umie prowadzić.
No to ty zostaniesz.
Nikt nie umie w sumie z nas strzelać.
Czekaj chwilę, muszę iść do mojego pokoju. Nie wchodźcie.
Rolas? Carlos?
To Corlas Carlos, co?
No ta rejestracja.
To jest jego auto.
No felgi bardzo pasują do tego koloru.
Ty myślisz, że to jest jego auto? Pomyśl logicznie.
E.
Impala, Impala jest faktycznie moja, nie? Ale jego auto to... Myślisz, że takiego ziuta byłoby stać na takie.
Yy, dobra, po, powiem, powiem ci na stole.
Mhm.
Ale niezłe te felgi masz, wiesz, koloru fajnego masz.
Chodź, coś.
O.
Znajom, znajomy mi robił auto.
Weź je przemaluj, bo nie, nie pasują ani trochę.
Broń.
Zastanówcie się. Moja fura, moja kasa, wygląd. Masz? Dobra, schowaj sobie. Masz kaburę jeszcze?
Nie, nie mam kabury.
Stary.
Chodź, dam ci.
Jak będziecie bardziej zaufani, to kiedyś taki sprzęt dostaniecie.
Mm.
Mm.
A może i, na, a może i nawet drugą.
O, o, o. E.
Co, Eryk, skąd, sk- Eryk, chodź chwilę.
Dobra.
Skąd ty ich wziąłeś?
E.
Skąd oni są?
Are, chodź.
No?
No tam.
Pójdziemy na zewnątrz.
No, co się zrobi?
Chodź na zewnątrz.
Stary, ja nie, no ja nie chcę, ja nie wiem, czy ja chcę z nimi brać jednak udział w tym, wiesz?
Nie, trzeba zarobić.
Tam było, tam było z tyłu. No ja wiem, że trzeba, ale stary, co jeżeli będziesz musiał kogoś zastrzelić?
No, chodź. No, do więzienia chyba nie trafię, tak?
No nie wiem, nie wiem, wiesz?
To nie jest aż tak groźne.
Dobra, chodźmy, jedźmy już.
Przecież zaraz dzień się robi, zaraz walki dopiero. W nocy jedziemy.
A no w sumie.
No suń się!
No to zaraz.
Gruby.
Dobra, to macie tu furgonetkę.
Mu- Musicie jechać y, do mechanika na Paleto i tam będzie na
Um.
Mhm.
Mm.
was czekał jeden typ.
Dobra, to w nocy ruszymy tak jak było. Ech.
Jedźcie normalnie. Jak będzie policja, no to dajcie mi synk, a Erykowi, w sobie, no Erykowi dajcie, my przejedziemy.
Mm.
No dobra, to da, dam cynka.
Dawaj pójdziemy, może wrócimy na nogę.
Jedźcie przy autostradzie przy kasynie, tam najmniej jest takich akcji. Dajcie się jechać bardziej autostradą czy coś.
No. A.
To może my pójdziemy, już sobie wrócimy do domu.
No i Erik, jak coś to jeszcze przed tą akcją są te walki, tak?
No, znaczy nie, po tej akcji są.
A, to one są aż tak późno dzisiaj? To, to są jakieś eventowe?
Mm, co tydzień są.
A, i wtedy było, jak ja ostatnio się biłem, było mniej ludzi, bo to były takie mniej oficjalne.
Tak, teraz powinno być ich więcej.
Dobra, to wróćmy. My tutaj podjedziemy później yy, tym autem yy, Harry'ego, bo teraz chyba na złom pojadę sprzedać moje. Ewentualnie nie wiem, czy ktoś z was chce je odkupić, ale chyba na złom pojadę.
Mm, na razie nie.
Co?
Za ile mu zaproponować cenę, jak myślisz? tysiąc pięćset? pięćset?
No, coś koło tego. Chociaż silnik masz cały, to może nawet i za trzy koła.
Ewentualnie na części.
Tak? No dobra. Ty, dawaj!
Jadę.
Dobra.
Nie, nie, ty nie jedziesz.
Jadę.
Ty wysiadaj. Nie. Po co mi to auto, jak ty nie jeżdżę?
Nie wiem.
Po, posi-, posiedzimy, Erik, u ciebie chwilę na chacie, jak się rozjaśni. I ja i pojadę sprzedać ten, na złom tego mojego Fiata Ducato.
To swój dom jest. Ja idę się położyć.
Ja idę do mojego trap roomu.
<laughs> No dobra.
Naszego, misiaczku.
To nie jest twoja chata.
O ja.
Widzowie, idziemy się przespać i jedziemy na złomowisko. A, a ty co, Le-, Lebrona Jamesa oglądasz?
Tak.
Dobra, Erik, jadę na złom.
Dobra.
Dobra.
A ja jadę do sklepu. Moim autem!
I jest na telefonie, jak widzę, siedemnasta <laughs> już, to zaraz będą te walki.
No, to jedź. No, będę o dwudziestej trzeciej, więc masz jeszcze sporo czasu.
A to o dziewiętnastej mamy wyjechać?
No. Jedź, zróbcie to jak najszybciej po prostu.
Ach, no dobra. No, wiesz, wiesz gdzie jechać, Harry, na to złomowisko.
Mhm, ale czekaj, tam obok... Yy...
Niedaleko lotniska.
A, dobra. To wiem gdzie.
No, to, to, to takie gówno. Jedziemy, widzowie, się przejechać naszym Fiatem Du-, Ducato, jak to nazwaliśmy w poprzednim odcinku. Ale auto jest spoko, ale no nie nadaje się pod nas. Jakieś nie podoba mi się wizerunkowo. Trzeba jakoś dorobić na nowe. Nawet nie wiem, czy z wypożyczalni nie będzie nam. Gdzie, którędy to się jechało? Tędy. O, ktoś do nas dzwoni. No.
Halo, no ja już jestem. Czekam na ciebie.
Se poczekasz, ja dopiero dojeżdżam.
Ty, to oni nawet czołg mają chyba jakiś.
Ta, to se go kup, jak cię stać.
Ej, dobra, kiedyś se kupię, kiedyś se kupię.
Ale wątpię. Chciałbyś.
Nie no, kiedyś se
No jasne. O, tutaj zaparkujemy. E, widziałeś jakiegoś złomiarza?
Czołg. Nie wiem, ale to chyba ruskich jest.
Nie jak ruskich, pod jakim względem?
No nie widzisz, nie przypomina ci ruskich czołga?
Myślisz, że ja się czołgami interesuję.
Nie, to jest chyba T trzydzieści cztery.
E, no silnik se wyjmij, to będziesz miał elektryka, tak?
To!
Jak katalizator tak bardzo chcesz.
A ja nie chcę elektryka mieć.
<laughs>
Nienawidzę elektryków, widzę tobie.
E, mój jest w dobrym stanie, nie to co twój.
Ty, ale silnik V osiem, nie no, to nie jest V osiem. To jest... Tak, to zobaczymy, zobaczymy, no, zobaczymy.
Audi kupię, przynajmniej silnik będzie bardziej zadbany niż w twoim B M W.
Powiedział Audi?
Ej, spokojnie.
Dobry.
Żartowałem.
To masz szczęście.
Proszę tu się nie bić, państwa, państwa.
No, panie, ja bym chciał auto zezłomować.
Dzień dobry. Złomować.
Złomować czy kupić?
No, zezłomować.
Już patrzę tylko.
Chciał to zezłomować?
No.
No dobrze, to mogę kluczyki, to pojadę na
Mógłbym zobaczyć do środka? Mógłbym wejść zobaczyć?
No ta.
maszynę.
Zadbane w środku i w silniku.
A może pan, mogę otworzyć maskę?
No.
O no.
No. Całkiem, całkiem dobrze zadbane, no. Powiem panu.
No jedynie o lakier nie dbałem, jak to widać po aucie.
No ale lakier to tam nieważne w sumie. To tylko trochę rdzy jest.
Git wygląda.
No, se powyciągacie, na, najwyżej to rozkręcicie na części. Ja...
A mógłbym ja jeszcze zobaczyć silnik, bo tutaj kolega zobaczył, a to taki, on tu jest taki początkujący dopiero.
Proszę bardzo, zobacz.
On...
Tutaj lekko przygazuję, proszę pana, zobaczę, jak tu silnik pracuje.
jeden dziewięć T D I, proszę pana.
Nie wiem, co to jest, a ile za to auto oferujesz?
tysiąc pięćset.
tysiąc pięćset? Może dwa tysiące? dwa pięćset może?
Nie, nie. To mogę zejść do, mogę wejść do tysiąc sześćset.
Proszę pana, szanujmy się, ten silnik jest zadbany. Za ten silnik to pan na luzie tysiąc weźmie. Jak pan lakier jeszcze po...
Dobra, ja mam kontrofertę, ja mam kontrofertę.
naprawi.
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć.
Ja bym chciał dwa tysiące najlepiej za to.
To... No dobra, już, już stracę, to dam panu te dwa koła.
I tak, jak na części to dacie, odnowicie części, to wyjdziecie na plus.
No to już niech stracę, dam panu te dwa koła.
Mhm, interesy z tobą, panie. Czysta przyjemność będzie. Będę odwiedzał, jak będę miał jeszcze jakieś auto do zezłomowania.
Dobrze, dobrze.
No pewnie, pewnie.
Dziękuję panu.
Jeszcze pieniążki nie dostałem.
Pan przyjechał do nas. A, y, to chwila, już wyciągam.
No, widzowie, jakby nam pieniądzów nie dał. Mamy dwa koła, trzy tysiące czterysta.
Pan tutaj do ręki daje, może pan sobie wyliczyć.
No, do zobaczenia. E, a gdzie jest auto Harry'ego?
Do zobaczenia.
Gdzie jest w ogóle Harry? Mnie to ciekawi. Yy, to jest Harry. Telefon ma wyłączony. Dobra, dzwonimy do Erika w takim bądź razie. Halo, Erik!
Słucham, słucham, co się stało?
Podjechałbyś do mnie na złomowisko, bo tak jakby Harry'ego nie ma, jego auta też nie ma.
Co się stało?
Nie wiem, ma wyłączony telefon, powiem ci w aucie najwyżej.
Już jadę. Dobra, zaraz podjadę.
Ten, to złomowisko przy arenie.
Dobra.
No, czekam przed bramą.
Dobra.
Do zobaczenia. No, czekamy na Erika jakby by rzec, bo Harry magicznie zniknął. Ciekawe, co z nim jest, co się z nim dzieje, co robi. Gdzie on jest? Chodź, podbiegniemy. Już. Siema.
Siema. Siema, siema.
Nie wiem.
Dobra, co się stało ogólnie?
Nie wiem. Oddawałem auto na złom, co nie?
No.
Harry na chwilę podszedł. Potem poszedł chyba w st- gdzieś pod wiatę tam. Ja z- rozmawiałem z tymi od złomowiska, udało mi się z dwa koła z tego wziąć.
Mhm.
I potem jak już wziąłem te dwa koła, kieruję się w stronę jego auta, gdzie miał zaparkowane, patrzę, nie ma. No to dzwonię do niego i też, też go, i też go nie ma.
Może ktoś go porwał i ukradł jego auto. Widziałeś coś? Widziałeś coś podejrzanego?
Nie.
Ktoś się kręcił wokół złomowiska.
Nie. Mm, jedynie jakieś menali jednego widziałem.
Ciekawe, kto to był.
No i teraz tak to w sumie nie wiem, co za bardzo mam zrobić, bo Harry też miał w sumie kluczyki do mojego z tego bloku. O, chyba dzwoni do mnie nawet.
Ale nie wiem. Halo?
Czerwoni.
To czerwoni. Stary.
No.
Zadzwonił do mnie i się rozłączył i powiedział tylko czerwoni. Taki obity, obity strasznie. Tylko...
A, co się stało?
I tylko tyle powiedział. I...
Na pewno kogoś nie widzieliście w okolicy?
No oprócz te, tego Menela, co zauważyłem, co się kręcił podejrzanie, to nie.
A jak on wyglądał?
<laughs> Jak Menel.
Aha.
Waliło od niego na kilometr.
Nie wiem, bo oni to mogli być teoretycznie bludsi.
Dałem stary S M S-a.
Więc
Ubrania czerwone.
To mówię, prawdopodobnie bludsi. Znaczy, ja się, ja wiem, że moja reakcja jest nieadekwatna, ale uwierz mi na słowo, że często to się kiedyś nam przytrafia, już to za bardzo mnie wrażenia nie robi.
O. A. A tam są kamery? Czy nie? Bo...
Jak myślisz? Na torturowni, na której przetrzymują twojego kolegę, są kamery, pomyśl, pomyśl. Jakby były kamery, jakby były kamery, to prawdopodobnie...
Hmm, nie wiem, różne są osoby.
Ojej, trochę za, za ten... Ja za dobry w prowadzeniu nie jestem. Pomyśl, jakby były tam kamery, to prawdopodobnie już by tam wparowała policja i byłoby nie dość, że po twoim koledze, to jeszcze po Bloods.
Hmm.
A skoro piszę do ciebie wiadomości, to znaczy, że prawdopodobnie nie ma tam kamer.
Mhm. Mhm. Ciekawe, gdzie jedziemy, widzowie. No, no dobra, no. O.
To jest jego beta.
Strasznie obita.
Dobra, i ty jesteś młody, przed tobą jest dużo ży- y, jeszcze dużo życia, ja wejdę pierwszy, bo ja z maszynówkę mam.
Mhm.
Chodź.
No, no dobra. Idziemy tam, widzowie. Jego auto jest w ciul obite.
Chodź, trzy, cztery. Co się dzieje?